Cześć!
Cześć, witajcie na kanale Marzena.
I Marek. A dzisiaj nagrywamy.
Dzisiaj jesteśmy w samochodzie, po, po, po wit- witamy się.
Ale to jest nieważne. Nagrywamy pierwszego. No.
No, trzy, cztery.
No. Iry.
Vlogmasa.
Vlogmasa.
Pierwszego vlogmasa jeszcze nie, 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 nigdy.
Nie nagrywałeś w tamtym roku? Nie.
<clears throat> Nie, nie nagrywałam vlogmasów.
Mm.
E, oglądać oglądałam. No i mm, wydaje mi się, że vlogmas to jest coś takiego, co nagrywa się przed świętami. I y, chyba w...
Chyba dobrze ci się wydaje.
wydaje mi się, że w dniu Wigilii chyba kończą się vlogmasy, czy jak to to jest?
Nie wiem, no w każdym razie tak wypadnie, że w Wigilię będzie ostatnim.
Aha. To jak coś wiecie więcej, to e, napiszcie. Słuchajcie, zapraszam, e, zapraszamy Was na naszego Instagrama.
Co drugi... Właśnie, ale jeszcze odnośnie vlogmasu. Co drugi dzień, także startujemy w poniedziałek, środa, piątek i teraz się coś dziwnego stanie, mianowicie będą przesunięcia z filmami, będą raz w sobotę, raz w niedzielę, tak jak u Michaśki.
Ale nie, dlaczego?
No bo co drugi dzień film idzie. To słuchajcie, wyzwanie.
Ale nie wiem, czy widzowie się tak przyzwyczają.
Marzena się szczęście.
Mm.
Spoko, to jest tylko miesiąc, a nawet nie, bo dwadzieścia cztery dni, czyli dwanaście filmów spokojnie.
Tak, a teraz idziemy do sklepu, słuchajcie, do Decathlona, bo musimy kupić materac. E, no bo mamy dzisiaj gościa.
Gościa.
Michasia ma gościa.
No właśnie.
E, a potem, potem, no w domu różna praca. A, właśnie, słuchajcie, e, zapraszam na Instagrama właśnie.
Instagram.
<clears throat> Na naszego Instagrama zapraszamy serdecznie. E, <laughs> no, on tak wyczuł.
Ludzie idą, więc pika.
E, serdecznie na Instagrama, na TikToka. Słuchajcie, ostatni TikTok normalnie mnie powalił.
Milion sto tysięcy, bo już dwieście.
Tak, ale chyba <clears throat> dlatego, że dotarł do innych odbiorców też, bo słuchajcie, w, no na TikToku można pisać komentarze i tam komentarze są w języku rosyjskim, po francusku, są też jakieś takie ala znaczki arabskie, ale zawsze tam można sobie zrobić um, tłumacz, <laughs> także przetłumaczysz sobie.
Że to był mój pomysł.
Także to chyba dlatego też, ale no TikTok to pomysł Marka, muszę przyznać, i dosyć wyszedł mu. Dobra, jedziemy.
Hmm.
Słuchajcie, jeszcze chciałam powiedzieć, że mm, dzisiaj słyszałam o tym, że rozpoczyna się świąteczka zbiórk, świąteczna zbiórka żywności.
O.
Także jak teraz będzie ten czas, no to na pewno w sklepach znajdziecie takie koszyki.
Widzicie, no, pomarańczowymi tymi, ale to już widzowie już tego nie mają chyba.
A to różne. No ale myślę, że takie akcje będą też.
A w przyszłym tygodniu też jest? <clears throat> Tak?
Tak się powtarzały. W ogóle...
O, teraz tak ręka.
<clears throat> Aha.
Mdleje mi ręka.
No w ogóle taka akcja świąteczna paczka, to też w szkołach są takie akcje organizowane. Także no teraz tego będzie dużo, bo to jest wszystko na czasie. Dobra, jedziemy, bo za długo...
Jedziemy, nie dyskutujemy. To jest chyba najdłuższe wejście.
Najdłuższe wejście i chyba nie za bardzo eko, bo stoję...
Ale był wyłączony silnik, nie?
Tak, <clears throat> chwilowo był.
No. To eko. To eko.
<clears throat> Dobra, to jedziemy.
Dobra, eko, eko, jedziemy, nie eko, do sklepu na zakupy.
Dzisiaj robimy placuszki z kurczaczkiem. Do tego dołożymy szczypiorek. Nie mam dzisiaj papryki świeżej, tam dziewczyny w tle słychać bawią się. Tu dodamy teraz mięsko. To jest taki, takie ciasto, jajko, mąka, troszeczkę mleka. Zobaczę, jak to wyjdzie, czy trzeba będzie jeszcze coś tutaj dolać, dołożyć, czy dosypać. No a mięsko jest przyprawione, papryka, przyprawka do kurczaka, no różne tu można dać. Troszeczkę sobie tak przeszło. No i zaraz wszystko to wrzucimy. Powstanie fajna masa i na gorący olej. Zaraz Wam pokażę. Tak wygląda już gotowa mieszanka. Mięsko i szczypiorek w tym cieście. Olej, o, już jest ciepły. Troszeczkę sobie tutaj zmniejszymy, bo mi się zaczną zaraz palić. No i po prostu kładziemy takie placuszki. Czekajcie, o. Tu to troszeczkę jest takie potem nieporęczne. Najlepiej większą chyba wziąć. I tak też zrobię. Nakładam i smażę. A dziewczynom zrobimy do picia wodę gazowaną. Tu już mam filtrowaną wodę nalaną. I jak już ją zgazuję, o, tu mam resztę, ale jeszcze jest soczek malinowy. Dolejemy i będzie pyszna oranżatka. To co, gazujemy? Jeszcze raz. Będzie fajny smaczek. Mmm, pycha. No teraz dolejemy soczku. Proszę. Też nie za dużo, no bo bez przesady. O, może wystarczy? Tam mi się kurczaczki robią, kotleciki. Dobra, i gotowe. Mogą pić. No i co, chyba gotowi jesteśmy na vlogmasy? Mmm, to chyba są okulary twarzowe. Ciekawe, komu będzie w nich lepiej. Mnie czy Markowi? Zobaczymy. Już niedługo będziemy mierzyć, co? O, Marek. Mhm. Dobra. To był znak, że sprząta i mu nie przeszkadzać. No i ostatnia tura, prawie że. Tu już są pierwsze usmażone. Odsączam je też na ściereczce, papierowym ręczniczku. No i zaraz można zajadać. Do tego sałatki różne, można sobie zrobić sosik czosnkowy, też pycha. Smacznego! Mandarynki już obrane, pójdą do dziewczyn. Co tutaj? Mm-hmm, ściana kalendarzy adwentowych, bo dzisiaj jest pierwszego grudnia.
Czekoladki, Haribo żelki, Milka, Oreo. Od Tosi misia dostała. A to jest kalendarz Marka, a mój jest gdzieś tam. Tam. Zaraz go otworzymy. Bzyk. O, Marek chyba będzie otwierał kalendarzyk.
Będę. Mm, to jest Michasi.
To co dzisiaj mamy?
Pierwszy, no. Pierwszy, o, a słyszycie gości w tle?
Tak, dziewczyny się tam bawią. Dajmy im spokój.
Mm, gdzie?
Gdzie masz jedyneczkę?
Nie ma jedynki.
O, o.
Mi się zawsze źle kojarzy jedynka.
Dlaczego?
Z oceną w szkole.
Aha.
Uwaga.
No, proszę, otwierasz.
Przejmuję kamerkę, albo nie Marzenka trzyma. Trzymasz?
Tak.
Eee.
O.
Ale bajer.
Nie, bo ta folia to właśnie.
To nie jest to jest taki, widzisz? Cyk.
O, jaki słodki miś.
O.
No co, Marek, smacznego ci życzyć?
Mm. Misie słodki.
O nie, bach.
Słodki misio.
A ja idę do swojej jedyneczki. <laughs> Czyli mojego kalendarza. Zaraz wam pokażę. I dzisiaj czas na pierwsze okienko w kalendarzu adwentowym. Jak widzieliście chyba na TikToku? Też. Marek otwierał i ja też tam otwierałam, ale coś tam się podziało dziwnego na tym TikToku. Nie tak coś poszło. Dobra, to możecie wpadać, jak macie ochotę zobaczyć. A dzisiaj zaczynam mój kalendarz adwentowy. Już nie mogę się doczekać. A mój kalendarz jest duży, The Body Shop. O, jest ogromny i jest dosyć ciężki, dlatego też, że tutaj są takie produkty pełnowymiarowe. Nie są to żadne próbki. No i piękny, zobaczcie. No jaki on jest cudny, kolorowy, aż chce się po prostu oglądać, przeglądać. Tutaj różne. On jest zbudowany na takiej zasadzie, że ma pudełeczka. W każdym pudełeczku jest e, jakiś produkt. No i oczywiście szukamy jedynki. Gdzie jest jeden? O, o. dziesięć, co, dwadzieścia. Jest! <laughs> O, taka niepozorna ta jedyneczka. Dobra, to jedziemy z nią. Czekajcie. To wcale nie jest takie proste. O, trzyma się. Dobra, bo tutaj pudełeczko wróci. A co my mamy w jedyneczce? W ogóle tu są jakieś opisy. French Polish Scientist Marie Curie. A, czyli podejrzewam, że na tych pudełeczkach będą też informacje o różnych kobietach. Sławnych kobietach może? A tu jest polsko, francusko-polska pani naukowiec Maria Curie, pionier, ble, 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 Nagroda Nobla. Mhm. No, ona zdobyła dwukrotnie Nagrodę Nobla, także rzeczywiście Polska może być dumna z takiej, z takiego naukowca. A co my mamy tutaj w środku w kalendarzu? Co to, to jest? Hair mask. O, maseczka do włosów, ale mi się przyda. From normal to dry, czyli suchych i normalnych. Ojej, nie wiem, czy jest zafoliowana, ale jeżeli nie, to powąchamy.
Je. Mm, słuchajcie, mm, ja już czuję. Matko, jak to pachnie. Bananowy, mam też taki balsam do ciała bananowy, już mi się kończy, ale z maseczki się bardzo cieszę, bo używam codziennie maseczek do włosów, y, różnych, y, częściej właśnie takich do spłukiwania, a to jest, y, to jest maska, a no, używam też y, odżywek różnego rodzaju. To już wiemy, co mamy w pierwszym pudełeczku. Pudełeczko wraca, o, żeby nasz kalendarz się nie rozpadł. <laughs> A maseczka idzie do łazienki. No to jutro pokażę Wam dwójeczkę.
Przyszedł czas na pożegnanie.
Tak, a ja tutaj...
Żegnamy się z wami z jednym okienkiem, ale kolejne dwa będą już yy, w następnym vlogu.
W środę.
W środę, w następnym vlogu.
W środę też o szesnastej. Pamiętajcie, że cały grudniowy vlogmas, no my mamy akurat vlogmasy poniedziałki, środy, soboty dochodzi.
Nie. Vlogmasy są co drugi dzień. Czyli w poniedziałek, środa, piątek, niedziela, wtorek, czwartek.
Poniedziałek. Aha, czy ja na piątek mam jeszcze?
Mhm, tak jak u Michaśki, no. Przerażenie w oczach.
Mm, nie wyrabiam się.
W każdym razie w weekendy już nie będzie sobota, zawsze film będzie raz sobota, raz niedziela. Bo tak to niestety wychodzi z tego.
Mhm. Fajnie.
Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Także yy, dzisiaj miało być okienko otwierane jeszcze, ale będzie otwierane na, dopiero w nas, na następny vlog, żeby to wszystko miało ręce i nogi.
Dobra. Ale ja widzę dwójka otwarta.
Bo Michaśka otwiera dwójkę.
Dobra, a ja właśnie przygotowana na robienie kawy, a my się z wami żegnamy chyba.
Tak jest. Żegnamy się do następnego vlogmasa, czyli do środy, godzina szesnasta.
Aha. No to czekajcie i bądźcie z nami.
Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, załączcie dzwoneczek, żeby nie przegapić. To pamiętajcie, żeby kanał subskrybować.
Wchodźcie na nasze media społecznościowe, oglądajcie TikToki, zapraszamy na Insta. Grała.
Wszystko znajdziecie w opisie tego filmu, wszystkie linki. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Także łapka w górę, komentarz i papa.
Tak. I do środy, pa!
Do środy, pa!
Uuu.
A Marzena robi kawę.
Ja idę kawę, kawa. Kawa, kawa.
Po, podglądam, jak Marzena kawę robi.
No, jest to, słuchajcie, skomplikowany proces, bo najpierw trzeba <laughs> wysunąć.
Bo tu jakiś mądry dał włącznik od góry.
Gdyby ten włącznik był chociażby tutaj, to już by było lepiej, nie?
Mm, dużo lepiej.